Siemano, znowu tutaj mlody Graba, Graba. Dzisiaj troszeczkę inaczej spróbujemy to na spontanie <laughs> zrobić i próbujemy zrobić odcinek taki, jaki powinien być. Poprzednio oglądaliście ten odcinek w takiej ilości i jestem z was naprawdę zadowolony. E, powiem, że moje serduszko jest wręcz uradowane tą całą sytuacją i będę chciał trochę wam milej umilić czas jak ostatnio. O, dwadzieścia tysięcy kroków. Spróbujmy, uwaga, pobiegajmy sobie, kurwa. Bo czemu nie? Przebiegłem maraton, możemy nagrywać następny odcinek u Graby. Vlog Graby numer dwa. Albo zero jeden, bo nie wiem, czy pierwszy vlog nazwać intrem, bo był trochę krótki, ale możemy powiedzieć, że to jest um, vlog. Bo to jest vlog. <laughs> Nie jestem ani przygotowany, ani nie mam planu działania. Miałem napisać scenariusz, ale napiszę go do następnego bardziej vloga. Znaczy scenariusz. No nie będę robił szczegółowo kroczek po kroczku, co ja mam tutaj robić, bo tu nie o to chodzi. Ja mam w tym płynąć jak woda, jak statek na wodzie, jak... Jak coś, co płynie na czymś, co powinno płynąć. Jak... Dobra, może o wszystkim nie będę mówić, co mam w głowie, bo... E, <laughs> moje, moje myśli czasami błądzą w takim kierunku, w którym nie chciałbym, żeby szły i mówienie o nich publicznie nie byłoby komfortowe ani dla mnie, ani dla was, ale może kiedyś wam przedstawię to wszystko, co jest tutaj i co jest tutaj i co jest tutaj. A brudne stopy w ogóle, jaram się. Lata nie lata, kurwa, co mi lata? W głowie mi siubziu lata teraz. Pierwszy dzień, w którym mogłem sobie od długiego czasu pozwolić na pochodzenie po trawniku boso, a normalnie Grabuś to uwielbia. Grabuś uwielbia chodzić po trawniku boso. <laughs> Tu pokazać wam? No nie wiem, czy chcecie to zobaczyć. Spróbujmy. Czekaj. <laughs> Ja pierdolę, co tu się dzieje. Uwaga. Czyż mnie robło? Jeszcze raz. Dobra, może nie będę wam stóp pokazywał. To stopy wam pokażę w vlogu numer dziewięć. O, vlog numer dziewięć, stopy. Pamiętajcie. Ja zapamiętam, aż sobie to akurat sobie zapiszę. Ostatnio dużo sobie zapisuję.
Bo tak. Czuję się jak pisarz, jak Paulo Coelho, piszący swoje wiersze. No, chyba tak. Chyba tak. <laughs> Ale mam ostrość dzisiaj mocną w ogóle. Hmm. O czym jeszcze byśmy mogli porozmawiać? Ile trwa już ten vlog? Cztery minuty, dosłownie. Mój najdłuższy vlog w życiu. Najdłuższy vlog Graby. Mamy nową nazwę odcinka. Aktualnie, bo wiadomo, w przyszłości może być dłuższy. O! Dobra, chyba wiem, o czym mówię, ale zbiegamy po tematach. Bo wiem, o czym mógł wam dzisiaj opowiedzieć. Mógłbym wam dzisiaj opowiedzieć kawał, ale nie wiem, czy mi wyjdzie, bo jestem słaby w opowiadaniu kawałów. No ale warto spróbować. Marek i Franek siedzą w samolocie na ostatnich miejscach. Jeden do drugiego mówi: ej Marek, zróbmy coś. Zróbmy coś. Na to Franek mówi: nie, no nie. Nie będziemy nic tutaj robić, są ludzie. Co, co chcesz w ogóle zrobić? To Marek mówi: poczekaj, poczekaj. Wziął długopis, rzucił długopis na środek autobusu. Franek tak patrzy. Marek tak patrzy. Nikt nie zareagował. No to dobra, wzięli się do roboty. I zaczęli coś tam działać, coś tam działać. No ale stewardesa przybiega, bo Zbyszek, który siedział z przodu, zaczął żygać. Już mnie odkleja. I przybiega stewardesa szybko i mówi: kurczę, tutaj są reklamówki, mogła pan, można było zareagować jakoś na ten sposób. A Marek mówi: po długopis nie przyszliście, a z tym się pierdolicie. Słaba służba zdrowia. Najgorszy żart w życiu. Wow, on w ogóle sensu nawet nie miał. Pomyliłem go. <laughs> Ale wybaczcie, raz go w życiu słyszałem. Stwierdziłem, że się z wami podzielę, bo taki jestem dobry. Codzienna zabawa tylko z grabą i z przyjaciółmi. Przyjaciele od, od siedmiu boleści. Planuję za niedługo wystartować z
W pierwszym tygodniu marca pogoda gwałtownie się zmieni.
Loading. Wyłączyło mi web. Sklepem odzieżowym w przyszłości. I powoli sobie ruchy na to buduję i przygotowuję się pod takie działania. Ale dziś nie o tym, bo dziś najdłuższy vlog Graby. <laughs> Dotrwamy do dziesięciu minut. Jak dotrwamy do dziesięciu minut, to normalnie padnę. Zegarek na ręce e, kupiłem w Zalando.
Nie było mniejszych. Stwierdziłem, że no, może być trochę za duży, ale może się spodobać. Odklejony vlog, albo to będzie odklejony vlog. Nie no, dzisiaj najdłuższy vlog. Albo najkrótszy. Zależy, jak na to popatrzeć. Można na to popatrzeć od końca, zamiast od początku. I wtedy wszystko nabiera innego znaczenia. trzysta I Q. Ja no, minus trzysta I Q. Ja nie mam mózgu czasami. Przyzwyczaj, przyzwyczajcie się do tego. Albo przyzwyczaj, może powinienem mówić jak do jednej osoby, a nie do wszystkich, bo mówię do jednego widza. No chyba, że wy oglądacie to w kilka osób. Ale i tak mogę to kierować typowo do jednego widza, więc widziałeś. Przyzwyczaj się do tego, że Grabę będzie czasem odklejać. Bo tak ma. Czasem jest pierdolnięty po prostu. I nie lubi tego ukrywać, bo lubi tą swoją stronę pierdolniętą i czuje się w niej dobrze, po prostu. Pomoże. I tak. Ej. <laughs> Miałem na koniec mówić, że wskaźnik baterii mi nie wytrzymał i mi wyłączyło nagrywanie, ale mi się wszystko wyjebało, więc też stąd wyjebuję i siemanara. Widzimy się w następnym vlogu u Graby. Co będzie w następnym vlogu u Graby? Tego nawet Graba nie wie. To jest w tym piękne.